Dzień dobry, witajcie na kanale Świat Akumulatorów. Dawno się nie słyszeliśmy. O, Świat Akumulatorów. Polecam. Szczecin, <laughs> Gryfińska. Słuchajcie, no mnóstwo roboty u nas, dlatego tak dość rzadko się widujemy. A pokażę wam, jak wygląda u nas wolna sobota. Wadim ma dzisiaj dzień wolny od pracy, a patrz, patrzcie, on tutaj stoi.
Przyjechałem, bo smutno w domu siedzieć, nie?
No nie, smutno. Mamy coś nagrać, mamy taki zaległy materiał nagrać, jak te rzeczy, które y, sprzedajemy jako zestawy kapitana przyczepy y, przez naszą stronę emoto kropka p l, a już za y, kilka dni, w zasadzie mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia przez taką dedykowaną stronę mister kapitan kropka p l.
Ja tu zrobiłem.
Ona już jest w necie, tylko czekamy jeszcze na podpięcie płatności elektronicznych. Chcemy pokazać, musimy nagrać dzisiaj jeszcze raz, to jest chyba czwarte podejście, filmik, w którym pokażemy dokładnie co jak podłączać. Pokażę Wam teraz tak. Ten pan, który tutaj jest przy samochodzie, czyli Marcin, on też ma dzisiaj wolny dzień. Miał podrzucić tylko i wyłącznie coś takiego, bo zaraz w jednym z samochodów musimy sobie wypolerować światła, bo one tak po prostu bardzo zmatowiały. Tutaj. Dzisiaj dyżur miał mieć Mieszko. O proszę, to jest ten młody, którego znacie i wiecie, jak wygląda. No, no i tak wygląda u nas wolna sobota. I to chyba na tyle. Także postaramy się częściej coś nagrywać.